Witam, tu Informatyka E C. Na dzisiaj przygotowałem dla Was zbiór trzech sytuacji związanych z koronawirusem, w których możecie zostać ukarani grzywną. Zaczynamy. jeden. Kara za nienoszenie maseczki. Jeśli nie nosicie maseczek ochronnych na zewnątrz, możecie dostać mandat w wysokości od pięciuset złotych do nawet trzydziestu tysięcy złotych. W sklepach czy aptekach może ich nie być, więc zostawię wam link w opisie do aukcji, na której możecie takie kupić. dwa. Ucieczka z kwarantanny. Uciekając z terenu objętego kwarantanną możecie zapłacić pięć tysięcy złotych. Jeśli potrzebujecie zrobić zakupy, możecie się skontaktować z wolontariuszami z waszej okolicy. Chętnych do pomocy można wyszukać na przykład na O L X. Ostatnia sytuacja, którą omówię w tym odcinku, to organizowanie zgromadzeń publicznych. Za to grozi wam od dziesięciu tysięcy do trzydziestu tysięcy złotych grzywny. Chcesz, abym omówił pozostałe kary związane z koronawirusem? Zostaw łapkę w górę.